Bardzo miło dostawać takie statuetki. Czuję się wtedy dumny sam z siebie, jest mi przyjemnie. No, ja myślę, tak jak każdemu. Każdemu jest to przyjemnie dostawać takie coś. To jest takie malutkie wyróżnienie, fajne, miłe, przyjemne. Lubię czuć, że wygraliśmy mecz i ta statuetka, czy ona będzie, czy jej nie będzie, to już jest druga sprawa, to jest nieważne. Ważne, żebyśmy wygrali, żebyśmy mieli swoje punkty i tyle.
Najbardziej jestem zadowolony z tego, że wygraliśmy, a gdzieś tam liczba tych punktów zdobytych indywidualnie to jest sprawa drugorzędna, ale na pewno cieszy gdzieś tam ta seria na zagrywce, bo gdzieś tam w tym sezonie wcześniej jakoś tak nie miałem aż takich serii, a dzisiaj wyjątkowo dobrze mi się zagrywało, więc fajnie, ale mówię, najważniejsze, że wygraliśmy. Co do meczu, no to słabo zaczęliśmy tego pierwszego seta, mnóstwo błędów i na zagrywce, i w ataku, i wiedzieliśmy, że taką grą niestety dzisiaj nic nie wskuramy. Więc fajnie, że w tym drugim secie od razu od początku się ogarnęliśmy, zrobiliśmy sobie dużą przewagę i dociągnęliśmy tego seta do końca tak naprawdę z dużą przewagą, a w trzecim secie jakby stanęliśmy i chyba myśleliśmy, że samo to się wygra i Katowice się położą, a nie, bo oni walczyli tutaj z całych sił dzisiaj, żeby pozostać w tej Plus Lidze. No jest szkoda, bo ja też tam grałem i też tam serce, że tak powiem, zostawiłem w Katowicach i szkoda mi tej drużyny, że już dzisiaj na 3 kolejki przed końcem żegna się z Plus Ligą, ale no cóż, taki jest sport. Mamy teraz trudny mecz przed sobą na wyjeździe w Warszawie i tam będzie ciężko, chociaż jak zagramy swoją dobrą siatkówkę, to myślę, że jesteśmy w stanie zapunktować i później w tych kolejnych meczach u siebie z Częstochową i z Olsztynem, jeżeli wygramy, to gdzieś tam cały czas ta szansa na play-offy jest i ja liczę na to, że się uda, a co będzie, to tak naprawdę czas pokaże.